Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Saku, a zapraszam was dzisiaj na kontynuację naszej serii o kota w kosmosie. Dzisiaj postaramy się jakoś to zbadać nasz sektor, zobaczymy, co w naszym sektorze się znajduje i zobaczymy, czy nie polegniemy już w drugim odcinku. Dobra, pauza została tutaj ogarnięta. Mamy pierwszego Explorera. To jest tak. Jeden jest tutaj, jeden dopiero będzie wychodził niedługo, czyli prawdopodobnie będzie budowany albo zostanie zbudowany przez właśnie Spaceport i w pierwszej kolejności tutaj jest budowany konstruktor, z tego co widzę, albo jest potrzebny konstruktor. Nie mam zielonego pojęcia. Teraz tak, wszystkie asteroidy zostały zbadane przez nasz Explorer i z naszej planety Kintaris 6 zostały wysłane statki do zbierania minerałów, czyli minerzy. Dobra, co my tutaj mamy? Dobra, chyba z tego co widzę mamy dwóch i chyba to jest dwóch. Nie ma misji. No misja, under construction. Aha, on dopiero zostanie zbudowany, bo on i rozkaz został właśnie wydany ze planety i on jest tak naprawdę budowany no w taki sposób, że transporterzy ze surowcami właśnie lecą ze planety. Jak już będzie całkowicie 100%, to będzie wybudowany, a nasz pierwszy bada cały czas naszą planetę, co po drugiej stronie kuli ziemskiej się znajduje. Właściwie nie ziemskie, tylko to jest Kintaris 6. No dobra, no zobaczymy, jak to będzie. Co my tu mamy? Nowy statek konstrukcyjny mamy wybudowany. No dobra, no to mamy pierwszy statek konstrukcyjny wybudowany w końcu. Jak on się w ogóle prezentuje? No powiem wam szczerze, nawet nie wygląda źle. Dobra, on powinien dostać jakieś zadanie z budowaniem i niech sobie ogarnia się tu. Co my tutaj mamy? Drugi konstruktor. Mi się wydaje, że najlepiej mieć plus minus takich dwóch, trzech konstruktorów i dwóch, trzech. Dobra, co my tu mamy? Assessing Mission, czyli Kintaris System. Czy wybudować tutaj w tym miejscu kopalnię? Nie, bo to jest bez sensu. Co my tu mamy? Nowy Explorer jest już wybudowany i tam wyruszył na eksplorację dalszej części kosmosu. Dobra, Hypernapent. Czyli udało nam się Hypernapent, kurde, skonstruować w końcu. No dobra, pierwszy statek. Dobra, co my tutaj w ogóle mamy?
Drugi będziemy budować niedługo. Stable Warp. Dobra, bo to jest tak naprawdę stabilny. Tutaj jest ten początkowy. I teraz armor sobie, armor się początkowy robi, niech się zrobi. A później w czasie zastanowimy się, co dalej. I teraz tak, za 10 sekund za chwilę będzie zbadana Kintaris 6. Zobaczymy, co tutaj takiego znajdziemy jeszcze. Nasza planeta ma prawie 3 gwiazdki, nie jest źle, ale mogłoby być lepiej zdecydowanie. Dobra, co my tutaj mamy? Dobra, leci. Leci, ale dlaczego tak daleko leci? Nie mam zielonego pojęcia. Powiem wam szczerze, że nawet dosyć przyspieszył i to jest chyba ten pierwszy napęd nadprzestrzenny, dlatego, bo jakbym miał tu zwykłym napędem lecieć, no to odcinek 10 odcinków by nie starczyło. No ale dobra, no niech eksplorują. Tu jest jeden, tu powinien niedługo się pojawić trzeci. I co my tutaj mamy? 40%. Powiem wam szczerze, że ten konstruktor nie jest nam zbytnio chyba potrzebny w tym momencie. Exploration Ship, Construction Ship, Cancel this order, Mining Ship zostawimy, Smart Fighters i Mining Ship. No dobra, niech sobie ogarniają. I co my tutaj mamy? Budować 3 Construction Ship. Nie, nie ma sensu budować za dużo. Wystarczy 2 na razie. Wiecie, nie ma sensu. Tutaj zostało... Tutaj nasza planeta jest tutaj ogarnięta początkowo. Tutaj nie mamy zeksplorowanego w ogóle księżyca. Więc mi się wydaje, że na tej orbicie powinien nasz eksplorer pierwszy, który się będzie nazywał Solar 1. Zróbmy mu Solar 1. I ten drugi, co tutaj leci, zróbmy mu Solar 2. Solar 2. Będziemy mieć kontrolę nad nimi, bo tak to by było, wiecie, no makabra. Aha, widzę, że następny konstruktor jest zbudowany, nie ma misji. Dobra, to możemy mu dodać Solar 3. Czyli to będzie trzeci. On dopiero się buduje, więc a ten jeden, ten Bosak 1 exp, on będzie wybudowany właśnie w Starshipie, czy co? Czy on jest w ogóle wybudowany, czy nie? On się jakby zbugował. Nie mam zielonego pojęcia, czemu on nie leci. Konstrukcyjny statek nic tutaj nie buduje. No dosyć kiepsko. Dobra. No mission i teraz tak.
Dostał się, dostał. O, mamy nowego generała. Pokaż mi. I nowy generator. Co to jest? Recruited Infrastructure. Rekrutuje jednostki naziemne przeciw jednostkom siła 2. Czyli to taki będzie generał skupiający się na planecie, czyli bardzo fajnie. W późniejszym czasie go wyskilujemy. Bardzo fajne skille. Dobra. Wykażmy. Co my tu mamy? Naukowca. Czy naukowiec w ogóle coś robi? No nie ma takich, powiem wam szczerze, takich skillów. No dosyć taki słaby. No u mnie po prostu Civilian Ship Construction razy 5, czyli skille mi lecą. Czyli konstrukcyjne shipy będziemy bardzo szybko tutaj ogarniać. I civilian ship i cywilne shipy update'y chyba. Też o 50, czyli szybkość. Tak mi się wydaje, o, nie jestem pewien. No ale dobra, na razie jakoś to idzie. Władca jakoś to wszystko ogarnia i wiecie, jest to kurde zajebiście. Zajebista sprawa. Co my tutaj mamy? To jest tak, Explorer Ship pierwszy, za chwilę będzie następny, chociaż powiem wam szczerze, że bez sensu. No ale dobra, mniejsza o to. Następny statek tak naprawdę został tutaj nam wybudowany do eksploracji, więc musimy więcej statków, tym szybciej wszystko będziemy mogli zeksplorować i to jest bardzo fajna sprawa. On tutaj był i on znikł. Lol. Dobra, zobaczmy, jak on po prostu sobie leci. Mining Station, 15 stali i Mebner jest bardzo słabe, tylko 6%. Powyżej 50 zaczniemy budować. To jest chyba najlepszy sposób. Dobra, Solary 3, nie misje, a tutaj też jakby się zbugował, nie mam zielonego pojęcia. Retrofit. To jest jakiś retrofit. Dobra. Retrofit i panie... No, dopiero się odbugował. Musieliśmy po prostu mu dać rozkaz, bo się po prostu sam zbugował. Nie wiem dlaczego. No widzę, że są takie błędy. No, słyszałem właśnie opinię graczy, że są jeszcze takie glitche. No mi się wydaje, że oni z czasem to naprawią, więc będzie wtedy zajebista sprawa. Dobra, gdzie my tutaj w ogóle jesteśmy? Kintaris 5, nowa planeta. Ciekawe, co tutaj znajdziemy. Fajnie by było paliwo ogarnąć, ale nie wiem, czy tak po prostu się da.
I co my tutaj mamy? Mamy Caslon 20, Krypton 20 i 23 Argon. Powiem wam szczerze, że wybudujemy, bo jest 60% Caslonu, a z tego co pamiętam potrzebujemy Caslonu do... To są nasze paliwa, z tego co pamiętam. Dobra, następny statek został wybudowany. Oni sobie będą sami eksplorować, więc wiecie. Dobra. Już mi tego nie pokazuj, nie ma sensu. I teraz tak, eksploracyjne statki. Solar 1, 2, 3, 4. Bosaka zostawimy. I tutaj zrobimy sobie Solar 4. W razie czego, że będzie Bosak 1 exp. W razie czego. I dobra, i statki wybudowane. Eksploracyjny. To jest konstrukcyjny. Mining, Smart Fighters, mining, mining. Czy teraz jest sens budować małe statki do walki? No w sumie jak się pojawią piraci czy jakieś inne dziwactwa, no to przyda się, powiem szczerze. No dobra, nie ukrywamy. Dobra, i leci, i leci. Bardzo szybko. To jest właśnie konstrukcyjny statek. I ten konstrukcyjny leci tutaj nam bardzo daleko niestety nam od naszej planety. Będzie ciężko ogarniać wydobycie gazu do paliwa, nasze właściwie paliwo transportowane do głównej planety będzie bardzo daleko, więc będziemy musieli coś wykombinować w późniejszym czasie. Co my tutaj mamy? 10 sensor research, show me. Dobra. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj silikon. Czyli silikon by się przydał tak naprawdę. 100% silikonu. Ok. Building mini station. I możemy wybudować research station. Ale czy się opłaca? Chyba się nie opłaca. Silikon będziemy wydobywać. Sensor. Dobra, wybudujemy to też. Trudno. Jakoś się to nam przyda, no powiem szczerze. Dobra, tutaj już zeksploruję, a tutaj to jest następna planeta. I coś tutaj mamy. Accident crash ship. We discover. Znaleźliśmy jakiś statek.
Access the Crushing Ship, czyli zniszczony statek. Można tak the ruins from zaginionej cywilizacji. Jest to rozbity statek. Planeta 4. Invade the Ship. Dobra. Ancient Ship. Co my tu mamy? Access schematic. Mi się wydaje, że schemat może weźmiemy. Dobra, ale schemat kontekst. Komputer clear this ship belong to Uncon is the president. Clear. Dobra, znaleźliśmy technologię z tego statku, czyli mamy nową technologię. Mamy nowy surowiec, który tak naprawdę nie ma go za dużo. Tylko 2000, ale powiem wam szczerze, że spróbujemy wybudować, bo nam się przyda. Nie jest to może dużo, ale jak to się mówi, zawsze coś niż nic. Lepiej mieć te 2000 dodatkowego surowca niż w ogóle. Tym bardziej, że nie ma koło nas. Wiecie, o co chodzi. Dobra, konstrukcyjne statki powinny w końcu lecieć, ale one są bardzo powolne. Zanim one się ogarną. Aha, no dobra. Wziął surowce. <clears throat> Levies Construction Ship. A, to jest mining. Dobra. Jeszcze o to. Będą cały czas mining jest budowany. To jest tak. Exploration Ship nowy, Small Fighters, Fighters i miningi. No dobra, niech to będzie. Dobra, i co tu znajdziemy? O, jakiś nowy surowiec. In Kitaki Season. Wulkaniczny księżyc. Ale powiem wam szczerze, że można by było tutaj kolonię zrobić, ale to nie jest idealna właśnie planeta, żeby można było w ogóle tutaj żyć. Powiem wam szczerze, że coś wybudować. Nie wiem, zastanawiam się. <clears throat> Jest tylko 20%.
Ale nasi będą zadowoleni z pozyskania. No to jest tu location bonusy, czyli 6 kolonii development, czyli 6% z 2% zadowolenia. Aha, zadowolenia, czyli wzrost naszych ludzi i 6% robotników, zwiększony procent. To jest prawie co nic, ale dobra, zróbmy to. No nic, ewentualnie będę żałował tego. To jest po pierwsze nasz system, no oczywiście na razie nie jest rewelacyjny, no ale lepszy to niż nic. Ja powiem wam szczerze, że będę musiał bardzo szybko o manewrowność. Będę musiał to wszystko ogarnąć. Co my tu ship design, explorer, update. Energy collection. A, to czyli chyba tą nową technologię mamy. Powiem szczerze, że nawet nie wiem. Dobra, spróbujmy to ogarnąć. Jaką w ogóle technologię tutaj mamy tą nową? Udało nam się. Base Command. To jest jakaś była zaawansowana, czyli powinien to być drugi albo trzeci poziom. Nie widzę. Bardzo dziwne. Ale oni bardzo basic mining, fast mining. Dobra, zrobimy później mass mining. Basic sensory. I lepsze sensory spróbujemy zrobić. A, dobra, co my tutaj mamy? Show me. Mamy 62 stali i mamy chór pizza. Tylko 2000. Dobra, też wybudujemy. W sumie nie powinienem Construction Ship. Dobra, Construction Ship sobie wybudujemy. Nie wiem dlaczego, ale nasze Explorery lecą troszeczkę szybciej niż statki budujące. I delikatnie się niepokoję z tym. Dobra, nieważne. Manewry sobie tutaj zrobimy lepsze. I wybudujemy właśnie sobie technologię związaną z... Później będzie technologia lepsza warpowania, proton lokalizacją, czyli jeszcze lepsze silniki.
Tak. To są inżynier. Tak. Fighters only. Chociaż nie, bo to są do statków, z tego co widzę. Te drugie to są ulepszone, te pierwsze, no dobra. To są generatory. Megatron. To są jakieś shieldy. Nie wiem, o co chodzi z tymi shieldami. Early Beam Weapon. Point Defense. Multi. Jakieś bronie. Powiem szczerze, że bronie nam nie są potrzebne w tym momencie. Genetic Republika, robotyka, to nie, to są związane z armią. Nuclear Fusion. Shield. A, to jest do shieldów. Dobra, to na razie nie jest nam aż tak mega potrzebne. Fighters. Basic Fighters, bombowiec. Command moduły. Nie, to nie ma też sensu. Expansion cywilne statki. Mi się wydaje, że cywilne statki musiałbym ogarnąć. Bo zróbmy Basic Army. Dobra. Basic i Basic. Countermeasures Mauser System. Nie wiem, do czego to dokładnie służy. Dobra. Najpierw te badanie musimy odkryć, a później się będziemy zastanawiać. Dobra, w końcu konstruktor dolatuje. No szczerze, że traci energię. Paliwo ma dosyć sporo. Dobra, zobaczymy, jak długo będzie nam tutaj budował. Widzę, że tylko mamy 90% energii na naszym statku, więc bym musiał lepsze generatory wybudować u nich. Tak mi się wydaje. A ty? Co tu tak robisz? Czemu nikt nie eksplorujesz? Solar 2. A, bo on cały czas bada. Dobra. I co my tutaj? Crash Xenon Ship.
Mam jakieś ruiny. Ocean Deep. Technology Boost. Ok, dostaliśmy jakiegoś boosta do technologii. Show me. I tu mamy Deep Ocean Planet. Co my tu mamy? Cassium Crystal. Jakiś tu mamy Ksu Katar. I mamy polimer. Też wybudujemy. I co my tutaj mamy? Jakieś stworzenie jest. Jak? Gravilex. Jakiś potwór. O Jezu. To wygląda jak pająk jakiś. Ble. Chociaż nie. On wygląda, jakby zginął. Ciekawe. Czyli na statek eksploracyjny będzie dane z niego brał. Ciekawe. Size 200, czyli bardzo duży 200 mi się wydaje. Nie wiem, jak duży są. A nie, na statek jest większy. 387. Dobra, pobierają dane z niego. Mamy deep. Niestety nie możemy tutaj zamieszkać, a szkoda. O Jezu, ale ten statek się tutaj wlecze. No ale dobra, to są konstrukcyjne. W przyszłości prawdopodobnie będą lepiej się zachowywać. Abstrahując. Dobra, co my tutaj mamy? Jak tutaj się to rozwija? Zbieramy surowce. Zbieramy. Co my tu mamy? My Fighter. Czyli mały statek taki bojowy. Tutaj będzie bronić naszej planety. Light Trader. Czyli kupiec początkowy. No spoko. Light Trader, mining. Cały czas budujemy wszystko, jak tam ze surowcami w ogóle. Poczekajcie, szpiedzy. Tak nie mamy nikogo szpiegować, więc wiecie. Dosyć słabo. Show me. Dobra, nowy konstruktor wychodzi. Super. On mi się wydaje, że on już powinien mieć nowe podzespoły, więc powinien się szybciej poruszać niż tamte. Tamte powinny się zupdate'ować z czasem. Dobra, co my tutaj mamy? Show me. Dobra, czyli mamy chyba wszystkie zupdate'owane. <gasps> Znaleźliśmy jeszcze jeden surowiec, powiem wam szczerze. Delirium.
Nie, czekaj, Delirium. Delirium, no to dobrze powiedziałem, Delirium. Nie ma za dużo, no ale lepsze to niż nic. Będziemy śmiało sobie mogli wybudować tutaj kolonię. Tutaj już nam buduje do miningu, więc będziemy mogli już z planety pobierać. Bardzo się cieszę. Zaczniemy fajne surowce tutaj wydobywać. No niestety to jest bardzo daleko, więc zanim <laughs> nasi po prostu transporterzy dolecą i statki miningowe dolecą właśnie do tej przestrzeni, no to będzie dość sporo trwało, więc będę musiał bardzo szybko wybudować lepsze napędy, żeby jeszcze szybciej się poruszać. Dobra, Mining Station. Dobra, Mining Station został tutaj wybudowany, więc będziemy mogli silikon. Więc będziemy mogli sobie silikon to ogarnąć. No dobra, no to ogarniemy sobie silikon. Dobra, silikon jest wybudowany. Dobra, w następnym momencie w takim razie sobie robimy tak. I powinien być wybudowany i dlaczego nie zbudowany? Wszystkie towary są... Aha. Najpierw towary zostały wrzucone i on dopiero się buduje. Dobra, nie wiedziałem tego. Przepraszam. Dobra, więc pierwsze miningi już się tutaj ogarniają. Chwilę tu też będziemy pozyskiwać z tej planety surowce. No niestety jest jedna gwiazdka, no ale to powiedziałem. Lepsze to niż nic. No i oczywiście Caslon jako paliwo jest nam najbardziej potrzebne, więc w pierwszej kolejności on musi być wybudowany. Dobra, no. Już zaczynamy wydobywać właśnie z planety polimer. Jest dosyć szybko, zaczyna rosnąć i ja się z tego cieszę, bo bardzo szybko chyba z tego planety wydobędziemy wszystko i będzie zajebista sprawa. No i dobra, no i to tak leci. Dobra, widzę, że ponad pół godziny już film trwa, więc no niestety skończymy. Wrócimy do naszego filmiku w jutrzejszym czasie. Prawdopodobnie jutro już nasz układ zostanie zbadany i będziemy się zastanawiać, co dalej robić. Dobra, mam nadzieję, że się wam będzie podobać. Zostawcie lajka, komentarz i do zobaczenia jutro. Trzymajcie się ciepło, cześć.